Po odrzuceniu karty przez przejmującego, tylko podmiot odbierający odpady komunalne, czyli firma A, może kartę skorygować, zmieniając kod odpadów. W tym celu należy odszukać kartę w zakładce Odrzucone, wybrać przycisk Opcje, a następnie Edycja zmiana statusu. W informacjach o odrzuceniu karty sprawdzamy powód odrzucenia karty. Po kliknięciu na dole karty w przycisk Zmień status, skoryguj wyświetla się okno modalne, w którym podmiot może skorygować dane. Po naniesieniu zmian karta pojawi się w zakładce Potwierdzenie wygenerowane i będzie widoczna dla wszystkich podmiotów. Przy jej numerze znajdziemy informację, że karta została poddana korekcie. Na tym etapie podmiot przejmujący, czyli firma C, może potwierdzić przejęcie odpadów. W tym celu odnajduje właściwą kartę w zakładce Potwierdzenie wygenerowane. Wybiera przycisk Opcje, Edycja zmiana statusu. Następnie sprawdza, czy tym razem dane się zgadzają i potwierdza przejęcie przy pomocy przycisku Zmień status, Potwierdź przejęcie. Wyświetla się okno modalne, w którym należy wpisać masę przejmowanych odpadów. Można także dodać swoje uwagi.